Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. W nowej ofercie Netto znajdziemy bardzo ciekawe oraz przydatne akcesoria, między innymi zestawy patelni, garków, suszarek do żywności, wielofunkcyjną wyciskarkę do owoców, opiekacz i długo by tak jeszcze wymieniać, ale to już zostawiam Państwu, aby Państwo zdecydowali, co z tych ciekawych rzeczy może sprzydać się u Państwa w kuchni. I myślę, że wiele tych urządzeń znajdzie swoje zastosowanie w niejednej kuchni. Również w tej ofercie znalazła się kolekcja do wyposażenia domu, jak dywaniki, narzuty, poduszki, maty i wiele, wiele więcej. Oczywiście nie mogło zabraknąć artykułów szkolnych, a także w Netto czeka nas sporo wyprzedaży. Tak więc to już na tyle dziś z mojej strony, ale za to za tydzień nowa oferta Netto i nowe promocje. I aby ich nie przegapić, to zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być zawsze na bieżąco z ulubionymi Państwa sklepami. Również zachęcam do komentowania i kliknięcia łapki w górę. Do usłyszenia.